Może to boisko ich rozłożyło, bo
Nie, teraz grają tak eksperymentalnie już, ale
Nie no, teraz to tam okej, no chłopaki są wystawieni, powiedzmy nie najlepsze ten, no ale no tak czy tak, to nie o to chodzi.
Ale dzisiaj chyba, tak mi się wydaje, że Grzegorz ma najlepszą kondycję z nich. On chodzi tutaj szybkości.
No więc mówię, nie no, Grzesiu jest absolutnie no, najlepszym zawodnikiem dzisiaj, nie?
Tak, tak.
No i może dlatego nie został zdjęty, nie? Z nagrody.
Pięknie, Grzesiu! Dobrze!
Walczcie trochę, bo on sam nie będzie walczył przecież! Nie wyjdzie, nie wyjdzie!
Patryk, podejdź!
Bramkarz się nudzi, nie?
Nie wyjdzie, Patryk, dojdź, Patryk, dojdź!
Ale zmienili, nie? Zmienili bramkarza.
Zobacz tu, patrz, zobacz, zobacz, co on tu robi.
No nie!
O.
Dobrze, Grzesiu!
Spokojnie. Dobrze, bardzo dobrze.
Grzesiu ich opieprzył, ty. Jeszcze one daruje.
Grzesiu, nie patrz, graj, graj, nie patrz. Tak, teraz twoja. Tak, jedziesz Robert, jedziesz, Filip, uciekaj szeroko. Nie gadajcie do niego, bo on potem zamiast grać, to on dzwoni gada. Dobra, Weszła!
Adrian!
Patryk, nie daj mu!
Graj Filipa, Filipa ma!
O, to było dobre.
Jak Patryk zagrywa, to piłki wszystkie za słabo. Ja wiem, bo ja to lubię tylko ale te podania są za słabe. On jeszcze trochę na Orliku grał do tego, co graliście tydzień temu, a teraz to jest normalnie nic.
Zobacz nakrętkę.
Krzysiu najwięcej tu biega.
No ładnie grają.
Patryk, cofnij, Patryk, Patryk!
Dobrze.
Ja.
Święty! To nie spacerek.
Wyrzuć piłkę!
Super, Grzesiu.
Piękny mecz, Grzesiu.
Patryk, rzuć ją, Patryk! Olka, nie daj mu, nie daj mu, Ola! Nie daj mu!
Graj do Marcina! Jedzie Marcin! Jedź, Seba! Daj Filipa! Jedź, Filip, strzelaj! Dobra, dobra, Filip wejdzie do końca!
Kacper, pokaż się!
W normalnej grze już dwóch zawodników by dostało czerwone kartki.
Gdzie wychodzisz? Dwóch skrajnych jest za tobą, nie widzisz tego? Musisz ich wypchnąć, Marcin!